Proszę Państwa, niezwykle serdecznie Państwa witam w kolejnym moim programie, który nazywa się sto rozmów na stulecie niepodległości. Proszę Państwa, dzisiaj moim gościem jest wybitna postać. Człowiek, który odcisnął absolutnie niepowtarzalne piętno na historii Polski. Przyjmijcie go gorąco przed Państwem król Bolesław Chrobry!
Cześć, cześć, siema. Ja krzyczę Bolesław, wy krzyczycie Chrobry. Bolesław! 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 Czeszę laską bobry. No. Dobra, cześć.
To co, królu, siadamy, tak?
No może ja pierwszy, no. No i teraz możesz siąść, no.
Tak na przełamanie lodów może byśmy przeszli na ty.
<laughs> Tak na przełamanie lodów może bym ob- ci obciął stopy, co? <laughs>
To może jednak nie skorzystam.
No to ja też nie, no.
No, królu, królu, bardzo się cieszymy, że nasza wysokość przyjąłeś zaproszenie do naszego programu.
No wiesz, jakby od kil- kilkunastu wieków nie żyję, także obowiązków mniej, nie? To z chęcią przyjmuję takie zaproszenia, no czekam aż mnie Kuba zaprosi, nie? Na razie biorę to, co jest.
Pierwszy król Polski, Bolesław Chrobry.
Tak.
Skąd pomysł na nazwę?
O kurde. Wy się pismaki nigdy nie nauczycie, no. No gdybyś na przykład spytał Jaggera, skąd pomysł na nazwę Rolling Stonesów, to byś dostał w mordę, no. Ja ci mogę ewentualnie, nie wiem, stopę urżnąć.
Dobrze, król to może inaczej. Jak byłeś władcą, czy nie przeszkadzała ci rozpoznawalność na ulicy?
O nie, nie, zupełnie, nie, nie. Wtedy ulic nie było, wiesz, także to kompletnie nie przeszkadzało.
A czy jak byłeś królem, to zdarzały się jakieś zabawne sytuacje na przykład?
Oj, pełno, oj, pełno, oj, to na przykład <laughs> sobie teraz przypomniałem, jak <laughs> udawałem, że się zdenerwowałem na mojego brata Dobromira i udawałem, że chcę w niego toporem rzucić i mi się <laughs> topór wyślizgnął.
O. I co?
Zabiłem go. Albo ty, to, to kiedyś ten yy, yy, Siemiomysł, taki mój kuzyn, wiesz, ukradł mi yy, yy, taki pasek ze złotą klamrą, nie? No to mu łapę urżnąłem i się potem okazało, że miałem przy innych spodniach. <laughs> O matko, ale później Siemek, wiesz, też się ze mną śmiał, klaskał tam, e, brawo, brawo, <laughs> że taki żart. O kurde, to było to, to było to rewelacja, no. Żeśmy się z Siemkiem śmiali, no.
Czyli... Dobrze, to może zmieńmy jakoś temat. Gdybyś nie był królem, to kim chciałbyś zostać?
O, oj, to jest dobre pytanie, wiesz co, no ja bym chciał na przykład pracować w wymiarze sprawiedliwości, wiesz?
O, konkretnie jako?
Obrońca z urzędu.
<laughs> Jaja se robię jako kat, no co ty? Błagam cię, żeby wiesz, pożyteczne łączyć z przyjemnością, nie?
A nie, no to królu muszę...
Nie, no wiesz, no żeby tak normalnie, żeby, żeby to było hobby i praca, nie? Jednocześnie. O, i żebym jeździł po całym świecie i wykonywał te kary, nie? Takie work and travel, nie? To by było coś, ty.
Nie, no królu, to muszę cię rozczarować, ale w Polsce już się nie wykonuje kary śmierci.
<laughs> No co ty?
Tak.
Nie, no nawet na odpustach?
Nawet na odpustach.
No to, a to na przykład jak są święta, to czym się gawieć na rynku zabawia?
A normalnie, no, szopka jest, w środku Jezusek, pasterze, królowie.
Aha, ci królowie pasterze to już mają głowy ucięte, tak? Czy
Nie.
ręce, nogi urżnięte?
Nie.
Połamane?
Nie.
Nie wiem, przypala się ich ogniem, biczuje, cokolwiek, jakoś wyrywa paznokcie?
Królu, już u nas nie ma już kar cielesnych.
No to gdzie to jest zabawa, no? No to straszne, ty. A to przestępców już też nie ma?
Nie, są.
No to jak się ich karze?
No, wsadza się ich do więzienia.
Aha, i co oni tam robią?
No, siedzą.
No i gdzie tu kara jest?
No, no nie, nie mogą wyjść.
A, czyli jednak mają nogi urżnięte, tak? Tak? Bo nie wiem, czy dobrze rozumiem.
Nie, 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 nie mają urżniętych.
Połamane?
Nie.
No to czemu nie wychodzą?
Bo ich pilnują strażnicy.
A kto opłaca tych strażników?
No państwo.
No to nie lepiej zaoszczędzić na nich i bandytów ściąć?
Już mówiłem, że to jest niehumanitarne.
<laughs> Niehumanitarne! Co za słowo! To słowo mi się kojarzy z... <laughs> Kuźwa, z niczym mi się nie kojarzy. No. No, no. O matko! O kurde, a jak ten więzień, nie? Ten bandyta odbędzie tą swoją karę, nie? E, to co później? E, wychodzi na wolność, już jest grzeczny, jest okej, tak?
No niestety niekoniecznie. No. Niektórzy ciągle popełniają te same przestępstwa, no.
I co potem się z nimi dzieje?
No wracają do więzienia.
A, e, po co?
No odbyć karę.
Ale już odbyli.
No tak, ale mogli nie zrozumieć tych swoich błędów, no.
No to jak za pierwszym razem nie zrozumieli, to za drugim razem załapią? Mówiłem, ściąć od razu, no.
Panie, nie ma u nas kary śmierci, królu.
Ja cię, ale żeście, żeście system sądowniczy na głowie postawili, matko, a ten, a stolicą dalej jest Gniezno?
O nie. Królu, teraz stolicą Polski to jest Warszawa.
O, Warszawa! Za moich czasów to była mała wiocha zamieszkana przez strasznych dzbanów. Ty. O kurde.
A to się pozmieniało, teraz Warszawa to wielkie miasto, ale mieszkają same słoiki.
O, o. Aha.
A, czyli w ten sposób. A ten, a powiedz, kto teraz jest królem?
Nie mamy króla, mamy prezydenta.
Aha, i to on rządzi?
I tak, i nie.
Wiesz, to nie za bardzo rozumiem.
No, nikt nie rozumie, ale tak generalnie jest. No.
A ma jakąś radę starszych, czy kogoś takiego?
Tak, tak. Wszystkie ważne rzeczy ro- rozmawiają o tym posłowie w Sejmie.
A, a super, i ten, e, i co, a jak ten poseł na przykład coś spartoli, nie?
Podejmują ważne decyzje.
To jaką ma karę za to?
Żadnej, ma immunitet.
E, nie łapię, co to jest?
To jest taki jakby, jakby ci tu królu powiedział, taki list żelazny. No nie można ich ani skazać. Są bezkarni.
O matko jedyna, to wy musicie strasznie uważać. To ten Sejm to jest wymarzone miejsce dla bandziorów. No choroba. No to żebyście tam złych ludzi i głupich nie powpuszczali, no to trzeba uważać, no.
Oj, za późno, królu, za późno.
A ten, a, a powiedz, e, kto teraz jest największym wrogiem Polaków? Krzyżacy, Ruscy, Węgry?
<laughs> Nie.
A, Zu, o, o matko, jest takie państwo?
ZUS! No można by tak powiedzieć, że to takie państwo w państwie.
O kurde, czyli taki trochę pasożyt.
Trochę tak.
I co, u nas w Polsce na miejsce Krzyżaków oni są?
Tak.
No to muszę skoczyć na miasto, wiesz?
Gdzie król idzie?
Idę do zusu, będą tam cięcia.